Nikomu nie mów, dobra? Bo dzisiaj jest o plotkach i ploteczkach, także zaraz powiem, ale to cichutko. Plotek i ploteczek w życiu jest dużo, w każdym życiu, rodzinnym, też i zakonnym, przyznam. Pewnie niektórzy z nas powiedzieli ich sporo. Dzisiaj trzy uwagi odnośnie tego, co nie jest najmądrzejsze i najpiękniejsze w naszym życiu, ale zdarza się. Tak to bywa. Pierwsza rzecz <laughs> odnośnie plotek. Nie wierz im. Nie wierz im. Można pewnie podać dużo powodów. Ja powiem o jednym. Nie wierz plotkom, dlatego że znasz zapewne zabawę w głuchy telefon. Otóż jeśli ileś osób powtarza jakąś informację, bawimy się w taki głuchy, głuchy telefon, powtarza proste zdanie, jesteśmy prawie pewni, że jeśli ta informacja przejdzie przez uszy i usta kilku osób, ostateczny rezultat będzie taki, że to, co usłyszała ostatnia osoba, jest czymś innym niż to, co powiedziała pierwsza. Nie wierz plotkom chociażby z tego jednego prostego powodu. Prawdopodobnie są tak zniekształcone, że trudno je nazwać prawdziwymi. Jasne, jakieś ziarno prawdy w tym może być, ale tyle w tym może być zniekształcenia, że nie warto tego słuchać. Czy plotki są złe? Zasadniczo tak i to bardziej niż myślimy. Wydaje mi się, że lekko traktujemy sprawę plotek, że to często nie jest taka poważna sprawa, a zwykle ona się łączy z obmową, niekoniecznie z oszczerstwem, czyli mówieniem czegoś, co jest nieprawdą, ale obmową, czyli mówieniem czegoś, co w negatywnym świetle stawia drugiego człowieka. Plotki zazwyczaj nie są niczym, niczym dobrym. Jeśli wydaje ci się, ech tam, nie ma co przesadzać, są ważniejsze sprawy w życiu, to proszę zastanów się, czy przypadkiem nie robisz dużego zła przez to, że słuchasz plotek i te plotki dalej przekazujesz. Niekiedy z małej sprawy robią się duże wydarzenia i są osoby, które są bardzo zranione z tego powodu, że ktoś mówi na ich temat coś, co okazuje się być w ich mniemaniu zupełnie nieprawdziwe. Mała sprawa, a można bardzo poważnie zranić.
I trzecie, co chcę powiedzieć o plotkach. Jeśli plotkujesz, to nie dajesz tylko informacji o innej osobie. Mówisz też o sobie samym. Jeśli decydujemy się na plotkowanie, decydujemy się też i na to, żeby pokazać brzydką stronę siebie, która potrzebuje mówić o innych. Po co? Jaki w tym cel? Co sprawia, że trudno ci utrzymać język za zębami? Szkoda. Szkoda tych momentów, kiedy będziemy mówili w niepotrzebny sposób o innych, tym bardziej jeśli to będzie nie chwalenie innych, ale właśnie rozsiewanie jakichś informacji, które powinny być tajemne, albo tym bardziej mówienie o czymś, co jest słabością drugiego człowieka. Nie chcemy, żeby o nas mówiono w ten sposób, więc dobrze, żebyśmy nie mówili w ten sposób o innych. Plotki, nasze mówienie o drugim człowieku to jest również mówienie o nas samych i dawanie złej informacji o tym, co jest w nas. Niech będzie tyle dobrego dla nas do zrobienia, że nie będzie nas interesowało, co w trawie piszczy wokół. Może lepiej niekiedy być tymi, którzy są niedoinformowani i dowiedzą się ostatni, niż być tymi, którzy sieją zamęt i zamieszanie przez to, że po prostu mówią zbyt dużo. Słuchajcie, i tak po cichu jeszcze powiem, że można subskrybować mój kanał na YouTube, można polubić bloga na Facebooku, ale wszystkim tego nie rozpowiadajcie, niech to będzie dla wybranych. Z Panem Bogiem, do zobaczenia.